To co, może zaproponuję zamianę?
Pewnie przysiądziemy się też, przyjadę, zobaczę, jak to jeździ.
To zapraszam.
Nie wiem, kto będzie więcej jeździł, czy ja, czy żona.
No są takie auta, które się lubi. Ten samochód da się bardzo szybko polubić. Naprawdę mega fajne auto.
No ja miałem BMW sporo, więc lubię napęd na tył.
No, chyba każdy mężczyzna lubi.
Fajnie reaguje na gaz, moment i
No, tak przyjemnie się tym samochodem jeździ. Właśnie ta dynamika i ta skrzynia biegów tak fajnie pracuje.
fajnie, że te zegary też tak jasno nie świecą, to wszystko jest schowane w środku.
No, teraz on tutaj ma czujnik zmierzchu, więc one się zapalą dopiero jak się ściemni. No to jest funkcja auto świateł. Jest tutaj też sensor deszczu. Generalnie światła i wycieraczki działają z automatu.
Hubert, jak tam z tyłu?
A tu bardzo fajnie, wygodnie.
No proszę.
Myślisz, że mama będzie zadowolona?
Bardzo możliwe, bo będzie się na pewno dobrze jeździło tym samochodem.
No, musisz wziąć pod uwagę, że mama będzie jeździć z przodu większość, nie z tyłu.
Tak, ale taki cichy jest, fajny, to
Miejmy nadzieję, że się spodoba.
na pewno jej się spodoba. Jak kupimy, to będzie w szoku.
Czy
A mama w ogóle wie, że pojechaliście oglądać samochód, czy to ma być jakaś niespodzianka?
nie, to ma być niespodzianka dla mamy.
Nie wiem, urodziny ma, dlatego postanowiliśmy taki prezent jej zrobić.
A, no to fajny prezent.
No jak, Hubert, myślisz? 40, tak? 40 wyjściowo?
Tak, moja cena...
No 40 na pewno za dużo.
<laughs> Hubert, popracujmy jakoś w jednej lidze.
Na pewno za dużo.
Jak będziesz miał już prawo jazdy, to wtedy wiesz, dostaniesz jakiś dobry, dobry rabat na następny samochód. No 40 to jest moja taka cena wyjściowa. No zaproponujcie coś. No, na pewno za 32 wam nie oddam tego auta.
To ja proponuję 35, żebyśmy się spotkali w połowie.
No 5000 panu nie opuszczę na tym aucie. No, 39 przełknę jakoś.
Musi pan wziąć pod uwagę, że za 4 lata będziemy kupować auto dla syna, więc
No jest to jakiś argument, ale to może wtedy bym opuścił tą cenę, co?
Jedyne, do czego się tu mogę przyczepić, to z tyłu są tutaj właśnie takie skóry pozdzierane, jakby tak coś paznokciem robił, więc tutaj jest taki właśnie, żeby cenę opuścić.
no sam pan widzi.
No tak, no, młody zaczyna. <laughs> 38 500 to jest taka, no naprawdę jeszcze mnie satysfakcjonuje ta kwota. Chciałbym jednak te 4 dychy dostać. No.
Dobra, umówmy się tak. 37,5, Robi pan te siłowniki i zabieramy.
38 z siłownikami, no bo tutaj też muszę jakby zainwestować znowu swój czas.
37 700.
No tak, młody będzie usatysfakcjonowany. Dobra, 37 700. Bo to ty wynegocjowałeś tą cenę, tak naprawdę.
Dobra, cieszę się.
Piątka, tato. Kupiliśmy mamie prezent.
Myślę, że mama na pewno będzie zadowolona, bo auto jest uczciwe, dobre, ładne.
Także myślę, że tak, zawsze marzył jej się Lexus, więc myślę, że będzie zadowolona.